Podstawowa metoda medytacji. Autor, Ajahn Brahmavamso. Część trzecia. Pełna ciągłości uważność pięknego oddechu. Nie rób zupełnie nic i dostrzeż, jak ten łagodny, piękny i ponadczasowy oddech przejawia się w tobie. Części pierwsza i druga to opis czterech początkowych etapów medytacji, a mianowicie 1. Utrzymująca się uważność chwili obecnej, 2. Cicha uważność chwili obecnej, 3. Utrzymująca się uważność oddechu, 4. Pełna ciągłości uważność oddechu. Każdy z tych etapów należy odpowiednio rozwinąć, zanim przejdzie się do kolejnego. Jeśli nazbyt szybko przejdzie się przez te etapy odpuszczania, wtedy kolejne fazy staną się nieosiągalne. Przypomina to budowanie wysokiego budynku na niestabilnych fundamentach. Pierwsza kondygnacja powstać może dość szybko, tak samo druga i trzecia. Po skonstruowaniu czwartego piętra struktura może zacząć się chwiać. Gdy próbuje się dodać piąte piętro, wtedy wszystko może runąć. Prosiłbym Cię, byś dał sobie odpowiednio dużo czasu na cztery początkowe etapy, tak by stały się mocne i stabilne przed przystąpieniem do piątego etapu. Powinieneś być w stanie utrzymać czwarty etap pełnej ciągłości uważność oddechu, będąc świadomym każdego momentu procesu oddychania, bez żadnej przerwy, mogąc to robić swobodnie przez kolejnych 200 lub 300 oddechów. Nie proponuję tu liczenia oddechów, a chcę jedynie pokazać, jak długi powinien być przedział czasowy, w którym należy pozostawać w czwartym etapie, zanim przejdzie się dalej. W praktyce medytacji cierpliwość jest najszybszym ze sposobów. Piąty etap nazywany jest pełną ciągłości uważnością pięknego oddechu. Często zdarza się, że z poprzedniego etapu przechodzi się w ten etap zupełnie naturalnie i płynnie. Z racji tego, że cała uwaga spoczywa bez wysiłku i bez ustanku na doświadczaniu oddechu, bez jakichkolwiek przerw jednorodnego strumienia świadomości, może dojść do uspokojenia oddechu. Przechodzi on z głębokiego w fazę normalnego oddychania, aż osiąga pewną płytkość i uspokojenie zwane pięknym oddechem. Umysł rozpoznaje piękny oddech i zachwyca się nim, doświadczając pogłębionego zadowolenia. Jest szczęśliwy, mogąc oglądać tak piękny oddech. Nie trzeba wymuszać tego na umyśle. Pozostaje on z pięknym oddechem samodzielnie. Ty nic nie robisz. Jeśli spróbujesz coś zrobić na tym etapie, przeszkodzisz jedynie w całym procesie, piękno będzie stracone i, podobnie jak przy zatrzymaniu się pionkiem na głowie węża w grze węża i drabiny, można cofnąć się bardzo daleko od mety. Na tym etapie medytacji wykonawca powinien zniknąć, pozostawiając po sobie tylko wiedzącego, biernego obserwatora.
Pewnym pomysłowym sposobem, aby osiągnąć ten etap, jest przełamanie wewnętrznej ciszy tylko raz, myśląc do siebie delikatnie spokój. To wszystko. Na tym etapie medytacji umysł jest zwykle tak wrażliwy, że odrobina sugestii tego typu spowoduje, że umysł spolegliwie postąpi zgodnie z tą instrukcją. Gdy oddech się uspokoi, wtedy wyłoni się piękny oddech. Odbierając pasywnie piękny oddech w teraźniejszym momencie, należy pozwolić zniknąć percepcji wdechu, wydechu, początku, środka lub końca oddechu. Wszystko to, czego się doznaje, to doświadczenie piękna oddechu trwającego w danej chwili. Umysł nie przejmuje się już tym, jaka jest aktualnie część cyklu oddechu, ani tym bardziej tym, w jakiej części ciała się on przejawia. Upraszczamy obiekt medytacji, czyli doświadczanie oddechu w obecnym momencie, odzierając je z wszelkich zbędnych szczegółów, wychodząc poza dualizm wdech-wydech, będąc jedynie świadomym pięknego oddechu, który pojawia się płynnie i nieustannie, nie podlegając niemal żadnej zmianie. Nie rób zupełnie nic i dostrzeż, jak ten łagodny, piękny i ponadczasowy oddech przejawia się w tobie. Sprawdź, na ile uspokojenia możesz mu pozwolić. Nie spiesz się i posmakuj słodyczy pięknego oddechu, coraz bardziej spokojnego, coraz słodszego. W tym momencie oddech może zniknąć całkowicie, nie gdy ty tego chcesz, ale gdy jest odpowiednia ilość spokoju, by pozostało tylko to, co piękne. Pomóc tu może pewne porównanie wzięte z książki Alicja w Krainie Czarów Lewisa Carrolla. Alicja wraz z królową Kier dostrzegają na niebie uśmiechniętego kota z Cheshire. Gdy przyglądają się temu zjawisku, z początku znika ogon kota, potem łapy, a następnie znika całe ciało i pozostaje tylko głowa, która wciąż się uśmiecha. Wtedy to głowa kota też powoli przechodzi w nicość, poczynając od uszu i wąsów i dalej, aż wreszcie cała znika, pozostaje już tylko uśmiech na niebie. W tym porównaniu nie ma już ust, które by się uśmiechały, choć nadal widoczny jest uśmiech. Jest to bardzo trafna analogia do procesu odpuszczania na tym etapie medytacji. Uśmiech na twarzy kota oznacza piękny oddech. Znikający kot reprezentuje oddech, który zanika, a bezcielesny uśmiech wciąż widoczny na niebie znaczy czysto mentalny obiekt piękna wyraźnie widoczny w umyśle. Ten całkowicie umysłowy obiekt medytacyjny nazywa się nimittą. Nimitta oznacza w języku palijskim znak, w tym kontekście będzie to znak umysłowy. To jest jak najbardziej prawdziwy obiekt w sferze umysłowej, citta, i gdy się pojawia po raz pierwszy, jest bardzo zadziwiający. Ta niezwykłość wynika z tego, że nie doświadczyło się wcześniej czegoś podobnego.
W tym momencie też pewna aktywność umysłowa, zwana percepcją lub kojarzeniem, szuka w pamięci odpowiedniego doświadczenia z codziennego życia, czegoś, co byłoby choć nieco podobne, tak by dostarczyć odpowiedniego opisu umysłowi. Dla większości medytujących to niematerialne piękno, ten rodzaj umysłowego radosnego uniesienia będzie postrzegany jako piękne światło. Nie jest to jednak światło. Oczy są zamknięte i świadomość wzroku od dłuższego czasu już nie funkcjonuje. To jest świadomość umysłu uwolniona po raz pierwszy od świata pięciu zmysłów. Może być to podobne do księżyca w pełni, reprezentując w ten sposób promienny umysł, który wychodzi zza chmur, czyli spoza świata pięciu zmysłów. To, co się manifestuje, to umysł, nie światło, choć dla większości wydawać się będzie światłem, zatem będzie kojarzone ze światłem, gdyż tylko taki niedoskonały opis jest tym, co percepcja może zaoferować. Dla innych medytujących pierwsze pojawienie się nimitty przejawia się skojarzeniowo jako doznania cielesne, takie jak intensywny spokój lub wręcz ekstaza. Należy znów podkreślić, że świadomość ciała, to, co doświadcza przyjemności i bólu, ciepła i zimna i tak dalej, już dawno nie funkcjonuje, więc nie jest to fizyczne doznanie. To jest po prostu percepcja podobna do przyjemności. Niektórzy widzą białe światło, niektórzy złotą gwiazdę, niektórzy błękitną perłę. Najistotniejsze jest, by wiedzieć, że wszystkie opisują te same zjawiska. Wszyscy doświadczają tego samego, czysto mentalnego obiektu, a wszelkie szczegóły przejawiają się poprzez procesy skojarzeniowe. Można rozpoznać nimittę dzięki sześciu następującym cechom. 1. Pojawia się jedynie po piątym etapie medytacji, po tym jak medytujący pozostawał przez długi czas z pięknym oddechem. 2. Pojawia się, gdy oddech znika. 3. Przychodzi tylko w momencie, gdy pięć zewnętrznych zmysłów, wzroku, słuchu, węchu, smaku i dotyku, przestaje całkowicie funkcjonować. 4. Przejawia się tylko w cichym umyśle, kiedy opisujące myśli, wewnętrzna mowa, są całkowicie nieobecne. 5. Jest zadziwiająca, ale bardzo atrakcyjna. 6. Jest pięknie prostym obiektem. Wspominam o tych cechach, by odróżnić prawdziwe nimitty od wyimaginowanych. Kolejny, szósty etap nazywa się doświadczaniem pięknej nimitty. Osiąga się go wówczas, gdy odpuści się ciało, myśli i pięć zmysłów, włączając w to uważność oddechu, tak kompletnie, że pozostaje tylko piękna nimitta.
Czasami gdy pojawia się pierwsza nimitta, może się wydać przygłuszona. W takim przypadku należy natychmiast wrócić do poprzedniego etapu medytacji, ciągłej, cichej uważności pięknego oddechu. Zbyt szybko przeszedłeś na nimittę. Czasami nimitta jest jasna, ale niestabilna, miga i błyska się jak latarnia morska, a następnie znika. To również pokazuje, że zbyt wcześnie opuściłeś oddech. Musisz być w stanie utrzymać swoją uwagę z łatwością na pięknym oddechu przez długi czas, zanim umysł będzie w stanie utrzymać przejrzystą uwagę na znacznie subtelniejszym obiekcie, jakim jest nimitta. Tak więc ćwicz swój umysł na pięknym oddechu, praktykując cierpliwie i rzetelnie, a gdy nadejdzie czas, aby przejść na nimittę, będzie ona jasna, stabilna i łatwa do utrzymania. Głównym powodem, dla którego nimitta może przejawić się przytłumiona, jest to, że poziom zadowolenia jest zbyt mały. Wciąż czegoś chcesz. Zwykle jest to chcenie jasnej nimitty albo chcenie jhany. Pamiętaj, bo to bardzo ważne, jhany są stanami odpuszczania, niezwykle głębokiego zadowolenia. Tak więc oddal od siebie głodny umysł, rozwij zadowolenie związane z pięknym oddechem, a wtedy nimitta i jhany pojawią się samoczynnie. Innymi słowy powodem, dla którego nimitta może być niestabilna, jest fakt, że wykonawca po prostu nie może przestać się wtrącać. Tym wykonawcą jest tak zwany kontroler, kierowca na tylnym siedzeniu, nieustannie angażujący się tam, gdzie nie powinien, burzący wszystko. Podczas tego rodzaju medytacji chodzi o naturalny proces dochodzenia do uspokojenia i jedyne, czego się wymaga, to byś ty usunął się z drogi. Głęboka medytacja pojawia się tylko wtedy, gdy naprawdę potrafisz odpuszczać, a to oznacza prawdziwe odpuszczanie do takiego stopnia, że proces staje się niedostępny dla wykonawcy. Umiejętnym sposobem osiągnięcia takiej głębi odpuszczania jest w pełni świadomy dar zawierzenia nimitcie. Przerwij milczenie jeszcze tylko na jeden moment, bardzo delikatnie, wyszeptując wewnątrz w swoim umyśle, że pokładasz pełne zaufanie w nimitcie tak, że sprawca może porzucić wszelką kontrolę i po prostu zniknąć. Umysł, reprezentowany przed tobą jako nimitta, przejmie proces w momencie, gdy będziesz patrzył na wszystko, co się dzieje. Nie musisz już wtedy nic robić, ponieważ intensywne piękno nimitty potrafi bez twojej pomocy zręcznie przyciągnąć uwagę. Uważaj jednak, by nie tworzyć własnych ocen. Pytania, takie jak, co to jest, czy to jhany, co mam zrobić? I tak dalej, są działaniami sprawcy, który chce się ponownie zaangażować. Takie działanie będzie przeszkadzać.
Możesz dokonać oceny tego wszystkiego w momencie, gdy podróż dobiegnie końca. Tak jak dobry naukowiec, który analizuje wyniki eksperymentu na końcu, dopiero gdy zgromadzi wszystkie dane. Zatem w tym momencie nie oceniaj i nie staraj się wszystkiego zrozumieć. Nie ma potrzeby, aby zwracać uwagę na brzegi nimitty. Czy to jest okrągłe, czy może owalne, czy krawędzie są gładkie, czy poszarpane. To wszystko jest niepotrzebne i prowadzi tylko do rozróżniania, większego dualizmu tego, co wewnątrz i na zewnątrz oraz do innych zakłóceń. Niech umysł podąża, gdzie chce, zwykle będzie to środek nimitty. Takie centrum to miejsce, gdzie ujawnia się najpiękniejsza część, gdzie światło jest najjaśniejsze i czyste. Puść i po prostu ciesz się jazdą, gdy uwaga zacznie być wciągana do środka i zacznie wpadać w samo centrum lub gdy światło zacznie rozszerzać się, otaczając cię całkowicie. Jest to w istocie jedno i to samo doświadczenie postrzegane z różnych perspektyw. Niech umysł zleje się z błogością. Niech siódmy etap tej drogi medytacyjnej, czyli pierwsza jhana, wreszcie się pojawi. Istnieją dwie główne przeszkody przy wejściu w jhany: radosne uniesienie i strach. Radość może stać się podekscytowaniem. Jeżeli umysł w tym momencie pomyśli, och, to jest to, pojawienie się jhany będzie mało prawdopodobne. Ta reakcja och powinna być stonowana na rzecz absolutnej pasywności. Możesz zostawić wszystkie ochy do momentu wyjścia z jhany, gdzie ich należyte miejsce. Jednak bardziej prawdopodobną przeszkodą może się okazać strach. Strach pojawia się wtedy, gdy ktoś zda sobie sprawę z potężnej mocy i błogości jhany bądź też uświadomi sobie fakt, że wchodzić w jhanę, należy coś jeszcze pozostawić, siebie samego. Ten wykonawca przed samym wejściem w jhany nie musi oznajmiać komentarzami swojej obecności, ale jest tam nadal. Wewnątrz jhany natomiast sprawca całkowicie zanika. Ten, który rozpoznaje, nadal funkcjonuje, to znaczy, jesteś w pełni świadomy, ale wszelka kontrola jest teraz poza zasięgiem. Nie można nawet sformułować pojedynczej myśli, nie mówiąc już o podejmowaniu decyzji. Natomiast wola jest w bezruchu, co dla niektórych może wydać się straszne. Nigdy w całym swoim życiu nie doświadczyłeś takiego pozbawienia wszelkiej kontroli, jednocześnie jednak doznając takiej pełni obudzenia. Ta obawa to strach przed oddaniem czegoś bardzo osobistego, czym jest wola działania. Ten strach można przezwyciężyć poprzez zaufanie naukom Buddy, jak też poprzez zachwyt spowodowany błogością, która jest w zasięgu wzroku, co można potraktować jako rodzaj nagrody. Błogosławiony zwykł mawiać, że przyjemność zrodzona z jhan Powinna być podejmowana, powinna być doskonalona, powinna być praktykowana, nie powinno jej się bać. La Ukikopama Sutta, MN.066, mowa o porównaniu do przepiórki. Więc zanim pojawi się strach, zaufaj w pełni tej błogości i utrzymaj wiarę w nauki Buddy, mając jednocześnie przykład w postaci wszystkich szlachetnych uczniów. Miej silne przekonanie o prawdziwości Dhammy, nauki, tak by jhany mogły objąć cię bezwysiłkowym, bezcielesnym, bezegoistycznym, błogim doświadczeniem, które z pewnością będzie najcenniejsze w twoim życiu. Miej odwagę, aby oddać pełną kontrolę na pewien czas, tak byś mógł tego w pełni doświadczyć. Jeżeli jest to jhana, to będzie ona trwała długo. Zwykle nie nazywa się jhanami czegoś, co trwa tylko kilka minut. Zwykle wyższe jhany utrzymywać się mogą przez wiele godzin. Będąc wewnątrz, nie masz większego wyboru. Będziesz mógł wyłonić się z jhany tylko wtedy, gdy umysł będzie gotowy do wyjścia, kiedy paliwo odpuszczenia, które uprzednio zostało wytworzone, zostanie całkowicie wykorzystane. Są to tak spokojne i satysfakcjonujące stany świadomości, że ich naturą jest utrzymywanie się przez bardzo długi okres. Inną cechą jhan jest to, że pojawiają się dopiero po osiągnięciu nimitty, co opisano powyżej. Ponadto należy wiedzieć, że kiedy już jesteś w jakiejkolwiek z jhan, niemożliwe jest wtedy doświadczanie ciała, na przykład bólu fizycznego, nie można też usłyszeć niczego z zewnątrz ani zarejestrować myśli, choćby nawet była to dobra myśl. To, co się przejawia, to pojedynczość percepcji, doświadczenie niedualistycznej błogości, która trwa niezmiennie przez bardzo długi czas. Nie jest to żaden trans, a tylko stan podwyższonej świadomości. Wszystko to mówię po to, abyście sami mogli rozróżnić, czy to, co uznajecie za jhanę, jest prawdziwym ich doświadczeniem, czy może tylko wyobrażeniem. Można powiedzieć o wiele więcej o tej medytacji, natomiast tutaj opisana została tylko podstawowa metoda złożona z 7 etapów, która kończy się pierwszą jhaną. Można szerzej opisać 5 przeszkód i to, jak są przezwyciężane, wspominając rolę i znaczenie uważności oraz jak jest wykorzystywana, a także czym są 4 satipa, hany i 4 podstawy mocy, iddhipada, oraz 5 zdolności duchowych, indriya. Oczywiście, warto by też wymienić wyższe jhany. Wszystkie te tematy powiązane są z praktyką medytacyjną, lecz ich wyjaśnienie musi zostać pozostawione na inną okazję.
Ci, którzy błędnie myślą, że to wszystko jest tylko praktyką samathy bez jakiegokolwiek uwzględnienia wglądu, vipassany, powinni zdać sobie sprawę, że nie jest to ani samatha, ani vipassana. Medytacja nazywa się bhawana i jest to metoda, jakiej nauczał Buddha, a za jego przykładem podąża tradycja leśna północno-wschodniej Tajlandii, której mój nauczyciel, czcigodny Ajahn Chah, był częścią. Ajahn Chah mawiał często, że samatha i vipassana nie mogą być rozdzielone, że parata nie może być rozwijana niezależnie od właściwego poglądu, właściwej intencji, właściwego zachowania moralnego itd. I faktycznie tak jest, ponieważ aby zrobić jakiekolwiek postępy na wymienionych wyżej 7 etapach, medytujący potrzebuje zrozumienia i akceptacji nauk Buddhy, a wskazania moralne powinny być bez zarzutu przestrzegane. Wgląd jest, rzecz jasna, potrzebny do osiągnięcia każdego z tych etapów, czyli zdanie sobie sprawy ze znaczenia puszczania. Im bardziej rozwija się kolejne etapy, tym głębszy będzie wgląd, a jeżeli dojdzie się aż do jhany, wtedy to doświadczenie zmieni całe wcześniejsze zrozumienie. Niektórzy mawiają, że wgląd tańczy wokół jhany, a jhana tańczy wokół wglądu. To jest droga do nibbany. Buddha powiedział: ten, kto zagłębia się w przyjemności jhan, ten może oczekiwać osiągnięcia jednego z 4 rezultatów, wchodzącego w strumień, raz powracającego, niepowracającego i całkowitego przebudzenia, arhanta. Pasadika Sutta, DN.29.